Siemanero. Widzę, że filmiki Wam się podobają, więc nagrywamy dalej. Dzisiaj mamy na serwisie Piaggio Zipa, wersja tak naprawdę poliftowa, już z tym nowszym przodem. Jaki jest problem? Już oczywiście mówię. Mianowicie to, co nam zgłaszał klient, to tak naprawdę gdy silnik ogólnikowo był u kogoś na remoncie, była wymieniona głowica, cylinder, aczkolwiek to jest zestaw sportowy, no bo w oryginale jest to dwusuw, więc to wszystko jest jakby zespolone w jedność. Tutaj były jakieś dodatki robione, duperelki, ktoś to wymieniał, coś nie tak zrobił, bo na początku ogólnikowo bardzo mocno żarzyły się lampy, ponoć jak ksenony. Teraz już nie chcą praktycznie wcale świecić, ciężko pali. Dodatkowo w tym wszystkim jeszcze jest problem z silnikiem, gdy się nagrzeje, coś w nim klekocze, czaska, łupie i są z nim problemy, nie chce jechać. Także no musimy to zobaczyć, co tu się dzieje. Jak widzicie, modelik poliftowy ze sportowym wydechem Leovinsa, stuningowany. Może teraz trochę filmików trochę będziemy tak modyfikować, żeby wam trochę więcej tych sprzętów pokazywać, w sensie takim, że dookoła jak one wyglądają te modele. Plusy, minusy tych modeli. Jest to dwusuw, więc w sumie mniejsze problemy, jeżeli chodzi o rozrządy, zawory, inne rzeczy. Jakieś zużycie, wiadomo, jest większe tego silnika, też więcej pali taki silniczek, ale znowu przyjemniejszy do jazdy, bo dwusuwy mają fajniejszy moment obrotowy, więc jeżeli chcecie fajnie pojeździć, no to taki dwusuwik jak najbardziej. Musicie uważać, żeby to nie była wersja tak naprawdę z czochrana życiem, bo jeżeli będzie wersja z czochrana życiem, no to będą problemy jak ze wszystkim, tak? Co jeszcze z takich ciekawostek? Widać, że tutaj cały był lakierowany ogólnikowo, bo jest cytrynka tak zwana z lakieru. Będzie to widać pod kamerką, pod światło. Tu już wygląda ładnie, widzę na kamerce, ale tutaj już będzie bardziej widać. Widzicie? Te takie szorstkie, szorstkie skorupy lakieru, że tak nazwę to. Tak zwana skóra cytryny. Wtedy łatwo poznacie, że jakiś sprzęt był malowany. Także to też musicie zwracać uwagę, znaczy musicie zwracać uwagę. Przy oględzinach, przy zakupowych tak naprawdę już to może wam dać do myślenia, że coś było robione z danym sprzętem. Już nie mówię o tym, że gdzieś jest matowe, gdzieś jest bardziej połyskujące, ale to tak. Więc co?
Zabieramy się za rozbieranie. Zmierzymy przede wszystkim najpierw prądy, co tu się dzieje, dlaczego te światełka w ogóle się tak żarzą, a nie świecą. Będzie tu coś widać, czy nie będzie? On musi być odpalony, żeby świeciło, kurczę. Tak jest, bez tego ni hu hu. Więc zaraz mu pomierzymy prądy. Zobaczymy, co nam wskazuje ładowanie. Podejrzewam, że coś jest nie tak podłączone, bo tutaj też klient mówił, że gdzieś tutaj jakieś skrętki, trytytki pokombinowane, duperelki, także rozbieramy i zobaczycie. Zobaczcie, to jest to, co mówiłem. Widzicie, jak się tli żarówka? I słuchajcie, jak klekocze silnik. Już nawet ja tu słyszę. Słychać, słychać. Myślę, że tak. Co jeszcze jest minusem? Ale się zdymi. La la. Dwusuwy. Widzicie, kierunkowskaz nie mruga. Ani lewy, ani prawy, co może świadczyć tylko i wyłącznie o czym? O zbyt niskim napięciu. I my to zaraz weryfikujemy. Zobaczcie, tak jak mówiłem. Patrzcie napięcie na mikrometrze, jakie nam pokazuje. Widzicie te skoki napięcia? No powinno być trochę więcej, nie? Za niskie napięcie, czyli prawdopodobnie w ogóle nie ma ładowania. O, są skoki, widzicie? Chwilowo 15. Może to świadczyć o uszkodzonym uzwojeniu bądź regulatorem, ale zobaczymy. Pomierzyć trzeba wyjścia i będziemy wiedzieli. Jakieś podstawy mamy wyłapane. No, są przeróbki, jak widzicie. Zobaczcie sobie kabel. Kabel od automatycznego ssania jest wyrwany. Pomierzymy jeszcze w ogóle sam akumulator na sucho, jakie ma napięcie, bo sądzę, że akumulator też już jest uszkodzony. Stąd też mogą być takie objawy, jakie są. Jeżeli jest uszkodzony akumulator, nie powinniście ogólnikowo odpalać sprzęta bez akumulatora bądź z uszkodzonym akumulatorem, jeżeli on nie ma dobrego napięcia, z tego względu, że łatwo możecie sobie uszkodzić regulatory i uzwojenia, bo wtedy nie ma odbioru mocy i gdzieś to szuka ujścia. Także to taka ciekawostka, o której pewnie Wam za dużo osób nie powie. Mamy go zgaszonego, słuchajcie. Zobaczymy, co nam tu pokaże nasz kochany mierniczek. Widzicie, do tego nie potrzebujecie super drogich mierników do takich pomiarów. Tanie, a dobre. No, sam akumulator, zobaczcie, jakie ma napięcie. Widzicie to? Powinno być 12,5, 12. Tym bardziej, że przed chwilą chodził, to nawet powinno spadać z 13. To jest 0,2 V. Jest po prostu zdechły akumulator. Ot tak. Ale dlaczego zdechły? No zobaczymy.
W każdym bądź razie prądy i tak są niewłaściwe, no bo skoki 15, 10, 15, 10 i tak dalej. Podmienimy mu na sztukę akumulator i zobaczymy, co się będzie działo. Jakie będą napięcia. Ciekawostka, którą muszę tutaj zaktualizować. Akumulator ma regulowane klemy, czyli możemy sobie, widzicie, albo przykręcić słupki od akumulatora tutaj bądź tutaj. Wtedy mamy albo z lewej strony plus, albo z prawej, jak nam pasuje. Taki ala uniwersalny akumulator. I to było niedokręcone, było luźne. Po dokręceniu, słuchajcie, bierzemy, zobaczcie sobie mikrometr. Pokazuje nam niecałe 11 V. Już jest dobrze. Nie jest to idealny wynik, ale może to jest jedna usterka. Jeżeli to była usterka, będę zawiedziony, że tak mało będę mógł wam pokazać. Ale podłączamy i sprawdzamy. Więc mały update kolejny. Po wsadzeniu akumulatora odpala ładnie. Rozrusznik kręci, że aż miło, bo wcześniej nie kręcił. Ale problemem jest to, że w momencie odpalenia przygazówki skacze napięcie do 20 V. No i żarówki dalej się żarzą. Musimy pomierzyć, jakie są wyjścia z uzwojenia, jakie są wyjścia w ogóle na elektromagnesie, jak to wygląda. Widzicie? To będzie ciekawa historia. Zobaczcie, ten kabelek tutaj to jest kabelek od, proszę ja was, odsania automatycznego. Czyli on sobie sam powinien załączać sanko, bądź i nie. No ale wiadomo, przy przeróbkach ktoś to wypierdzielił i poprzerabiał po swojemu. Dlatego ten sprzęt do nas trafił. Także prujemy i patrzymy, co tu się dzieje. Dlaczego tak? Chrupek fajny, zobaczcie, jak fajnie jest porobiona instalacja. W ogóle kierunkowskazy nie podłączane. Pozaślepiane to na jakieś trytytki, na jakieś kurcze taśmy izolacyjne. No nie mówię, że nie wiadomo jak super trzeba zrobić instalację, no ale sorry. Jak to ma działać, skoro nie jest w ogóle podłączone? To? Ale to jeszcze nic. Tu jaki jest babol. Patrzcie, jak fajnie porobione.
Tu jest jakiś kabel, który sobie wisi. W sumie niepotrzebny, tak? Tu są posklejane kable. Są dwa białe. Wchodzi niebieski. Tutaj jakieś bubki są porobione. Ja cię kręcę. Nieźle. Powiem wam, dawno, dawno takiego chrupka nie było. Co tu się odpierdzieliło, się nasuwa pytanie. Niektórzy ludzie nie powinni robić instalacji elektrycznych, jeżeli nie potrafią. Zobaczcie, to wszystko tutaj jak to luźne lata. Kurczę, to wystarczy pociągnąć, to wszystko jest o pomstę do nieba się, normalnie o pomstę do nieba woła. Co my tu mamy? Kable poskręcane na sztukę. Nie mówię, że ja robię wszystko super, no ale, że tak powiem, to już, kurde, jest amatorka. No wiem, w US-kach, starych SHL-kach takie coś by może przeszło. Ale kurde, co to jest? Tak brzydko? To jest, co to jest? Kabel jest, aha, skręcony na sztukę, widzicie? Tu jest czerwony, tam dalej już jest biały. Oj, tak, bo mi ręka się obślizgnęła. O, tu dalej już jest biały. Superos. No nic. Dzisiaj już jest późno. Więc na dzisiaj dziękuję. Będziemy działać. Będzie ciekawie. Po wstępnych pomiarach wychodzi, że do wymiany jest ten oto regulatorek, a że mamy hurtownię blisko, części już mam, także wymieniamy i będziemy sprawdzać dalej, czy usterka została usunięta, czyli problem z światłami, z napięciami. Wszystko sprawdzimy zaraz. Także rozbieramy i będziemy patrzeć. Nowy regulator wpakowany. Stary. Nawet tu coś widać się już działo. Ale nieważne. Robimy testa. I zaraz będziemy wiedzieć. Widzicie, trzeba będzie jeszcze tu odbudować całą wiązkę od tylnych kierunkowskazów, bo tutaj widzicie, coś taśmą jest poklejone. Dlaczego? Któż to wie? No dobra. Palimy. Zobaczymy, czy będzie lepiej, czy nie będzie lepiej.
Pali z rozrusznika, już jest dobrze. Zapalamy mu krótkie światełka. I świeci lampka. Bardzo ładnie. To co najważniejsze. Już się nie tli, a świeci. Super. Patrzcie. Widzicie? Na razie mruga szybko z tego względu, że nie ma podłączonego tyłu, ale usterki rozwiązane, jak widzicie. Cieszy mnie to bardzo. Bierzemy się dalej do roboty i składamy, poprawiamy tą instalację. Cóż, nie będziemy wymieniać tej instalacji i poprawiać tego wszystkiego, co tu jest, bo to jest praktycznie do odbudowy cała nowa instalacja, bez sensu się tą bawić. Na razie po prostu składamy, żeby jeździł, działało wszystko, a resztę jakby zostawimy klientowi do decyzji, czy będzie chciał sobie wymienić całą instalację na nowo, czy nie. Jakby na chwilę obecną mamy go uruchomić, żeby działał. Także do tego się zabieramy. Co my tutaj mamy? Dlaczego to wszystko w ogóle nie działało? No bo jeżeli wsadzimy kabelki, nie? I je poskręcamy na sztukę w dziurkę i poskręcamy na skrętkę i owiniemy taśmą, no to nie ma to prawa działać. Chociaż można było to zlutować, nie? Nie mówię, że nie wiadomo jaką instalację robić. Co, my pozakładamy takie złączki samochodowe po prostu, bo takie mamy pod ręką. Piny pasują. Nie jest to super rewelacja, ale te kostki mamy pod ręką i zawsze można odczepić i podczepić. Nie trzeba kombinować z jakimiś taśmami. Nie wiem, co tutaj jeszcze jest, widzicie. Takie patenciki. Co zrobić? I co, trochę lepiej to wygląda. Wiadomo, nie jest perfekto, ale mamy złączkę, jak będziemy potrzebowali, to sobie wypinamy po prostu i mamy rozpięte kierunki. Widzicie, to jest wiązka, którą zrobiłem. Znaczy poprawiłem, w sumie nie zrobiłem, bo ona już tu była. Jest owinięta, obizolowana versus to, co było. Kable dyndające luźno. To chyba lepsze rozwiązanie, myślę, co? Gdzieś to sobie podczepimy i nie będzie latać się, nic plątać. Moim zdaniem wygląda lepiej, dużo lepiej. Robimy drugą stronę i jakby kierunki i tył mamy oświetlenie zrobione.
Kolejną usterką, poczekajcie, którą zgłaszał nam klient, to było co? To było to, że przy wyższej prędkości, nazwijmy to obrotowej, sprzęt jakby tracił moc, jak mu paliwo nie dochodziło. Prawdopodobna usterka był wężyk, który był po prostu zgięty. Widzicie? W tym miejscu tutaj, tak jak widać na kolanku. No i faktycznie nie dostawał paliwa odpowiedniej ilości, bo jak był zagięty, no to ciężko, ciężko, żeby przekrój był odpowiedni. Także też na to zwracajcie uwagę, gdy przeciągacie sobie instalację, wymieniliśmy wężyk po prostu na dłuższy, niech sobie będzie trochę tam mojtający, zaraz go gdzieś podwiesimy, ale niech będzie jak najmniej pozaginane te wężyki, żeby to wszystko właśnie, przepływ paliwa był jak najlepszy, bo wszystko się rozwija tak naprawdę o takie pierdółki, a jednak dużo wam to może uprzykrzyć życia. Także też to miejcie na uwadze, żeby sobie właśnie na takie rzeczy jak pozaginane wężyki, żeby nigdzie nie były załamywane, żeby też na to zwracać uwagę. Także działamy dalej. Klient oczywiście zgłaszał jeszcze stukot w silniku po rozgrzaniu silnika. Zobaczcie. Tu powinny być wypusty do wentylacji. Zobaczcie, jak to wszystko jest po ten śrubka, w ogóle zobaczcie, jaka jest poobrabiana. A gdzie są części tutaj od tego podkładki z wentylacją? Zobaczcie. Widzicie? Wszystko jest źle poskładane. Stąd jakby o. Stąd jakby ten stukot w silniku. Rozbieramy to wszystko. O, tu widzę nawet śrubka była ukręcona. Już się komuś nie chciało tego wykręcić. No. Także rozbieramy. Raczej wariator już może być delikatnie wyrobiony. Zobaczymy, może rolki się wyrobiły. Słuchaj, stukot. Ale to jest na wariatorze. Na rolkach prawdopodobnie. Pytanie, czy jest prawidłowo złożony. Rozbieramy i patrzymy.
Reasumując, Piaggio jest złożony. Co było przyczyną? Wiadomo, nie działały kierunki. Teraz w sumie sprawdzać możemy sobie, widzicie, ładnie świecą. Lewy, prawy. Hamulce. Instalacja jest poprawiona z tyłu. Wymieniony regulator, bo regulator był główną przyczyną tak naprawdę tutaj wszystkich uszkodzeń. Wstępnie podregulowany, żeby trochę lepiej szedł, bo klient też zgłaszał, że go dławiło. Po wymianie wężyka jeszcze było nie wszystko git, więc mamy jakby to poprawione, podregulowane. Wkręca się fajnie, nie dławi go. I co? I jest jeszcze temat jeden, akumulator jest niestety do wymiany. Na razie założony nasz, ale jakby docelowo będzie domówiony. Tak żeby wszystko było git, żeby klient mógł sobie nim śmigać, jak bum cyk cyk. Także to tyle z naprawy tego Piaggio. Zaraz go biorę na jazdę próbną. Aczkolwiek co tu można dużo jeździć. Także bierzemy go, testujemy i gotowy do klienta. Także chyba najkrótsza naprawa z napraw, ale w sumie naprawa jest naprawa. Wtrącę jedną rzecz. Tak jak widzieliście na timelapsie pewnie, że tu było wszystko zadymione. No niestety, tak to już jest. Musimy zrobić sobie wyciąg, żeby gdzieś do góry był cyk, rura na dół, żeby wyciągało nam podczas testów, przy zwłaszcza takich dwusuwach, wszystkie spaliny na zewnątrz, no bo to naprawdę zatruwa. Ale mamy dzielny wentylator, który też daje radę. Wydmuchuje przy okazji sprzęty, które są chłodzone powietrzem. Wentylujemy je też tak, żeby miały warunki naturalne. Także to tyle z tego filmiku. Udostępniajcie swoim znajomym, lajkujcie, zapraszajcie do profilu, a będzie tego więcej. Także pozdrawiam. Szanujcie swój motocykl.